Wychodzimy. Trochę późno, ale wychodzimy.
Ale czy my się musimy, kochani, spieszyć?
W ogóle nie musimy. Proszę bardzo. Pani Gawrońska.
Mhm.
Mhm.
No tak, to nie jest płaszcz na, na mrozy. Ale...
No, it's not.
A wiesz, kiedy kupiłam ten płaszcz?
Nie. Czekaj, coś mi się kojarzy, no.
Pamiętam,
Ten kolor zielony.
jak czekaliśmy na Władka.
No.
Już była akcja Basia Łoruć. I siedzieliśmy kiedyś, pojechaliśmy do Gdańska, do Forum.
Siedzieliśmy nad...
Pamiętasz? Do tej galerii, no.
Do forum. No.
I ja tak sobie siedząc w tej galerii sobie myślałam, kurde, jakby się teraz zaczęło, to bosko, bo przecież szpital jest za rogiem dosłownie, nie? No nie zaczęło się, ale wtedy właśnie zobaczyłam babeczkę w tym płaszczu. E, no i wiedziałam dokładnie, gdzie, bo ja już ten płaszcz gdzieś tam widziałam na jakichś reklamach, czy gdzieś widziałam dokładnie, gdzie go chcę, chcę kupić. E, no i nie wiem, dosłownie dwa dni później chyba pojechaliśmy i kupiłam sobie ten płaszcz. Ale tak mi się kojarzy z urodzinami Władka właśnie, że ja jeszcze chodziłam, e, wiesz, z brzuchem wielkim, jak wszystko wybierałam.
Mhm. Z bębnem.
Mało powiedziane. O!
O, dwójeczka. Mm, na mainie. Ale dawno nie chodziłem w tej czapce. W ogóle nie chodziłem też w tej kurtce i tak dalej.
Znalazłam też twoją zieloną czapkę, tą taką, taką, wiesz.
Wiem. Ale krótką?
No.
Taką zieloną, zieloną.
No.
Ale ona jest zużyta już, nie?
Nie, świetnie wyglądała ta czapka.
Tak?
No.
Mhm.
Dobra, ja też mam czapkę, ale nie chcę jej zakładać, tak szczerze mówiąc.
No czemu masz nie zakładać? Właśnie załóż. Ale to no spokojnie, nie mówisz, nie mówię, że teraz. Świetnie.
Dobra, może być, ale to dobra, za chwilę. Rękawiczki też mam, nie ma.
Do tego płaszcza spokojnie mogłabyś mieć też buty sportowe.
Wiem. Buty tak, ale nie, nie, ten płaszcz wzięłam tak jakoś trochę bezmyślnie, w sumie nie. Bo trzeba było sobie wziąć ciepłą kurtkę. Dobra, idziemy, nie?
Tak.
Na basenik to raczej jutro coś czuję.
To do dwudziestej drugiej dzisiaj słyszałem, że basen funkcjonuje.
Ale od siódmej rano.
<clears throat> No, a śniadanie od szóstej trzydzieści.
No i to mi się podoba akurat, wiesz?
Ale to już my najpierw pójdziemy na basen i na siłownię pewnie. A nie, na siłownię nie pójdziemy.
Właśnie ja nie mam w ogóle nawyku takiego, muszę... Muszę to zmienić.
Dobrze. Będziemy zmieniać.
Albo trzeba te buty wrzucić do samochodu. <laughs> Nie stało.
No zobacz, tu można mieszkać pewnie sporo taniej.
Tak, no my wzięliśmy ten pokój trochę
No to, czyli to jest tani hotel.
tani. Taki średni chyba, no. Nie jakiś znowu bardzo drogi, no to nie, nie tak na pewno.
No właśnie.
Są droższe w Warszawie na sto procent.
No my mamy super pokój, tak? Z super widokiem.
No ale też to nie jest niska cena za jedną noc, ze śniadaniem nawet to...
No to powiedz, jaka to jest cena po prostu i tyle, bo już tutaj się tak...
No prawie dziewięćset złotych, no to...
No.
No to nie jest może najtańszy hotel, tak?
Mhm. No to tam mogło być, pamiętasz ile czy nie?
Gdzie?
Tutaj za te gorsze pokoje, tańsze.
sześćset z groszami, ale bez śniadania chyba.
No zawsze to trzy stówy, nie?
Tak, ale tu jeszcze trzeba właśnie to śniadanie doliczyć, nie?
Z tym korytarzem kojarzy mi się zawsze Linda. Jak biegną, wiesz.
Tak?
No.
No ja to ci chciałam powiedzieć tylko, że zapach przywodzi mi na myśl.
Zapach Dubaj. Mhm.
Tak. Tak.
Tak jest.
Ojej, pięknie. I w ogóle tu nie chodzi o rodzaj zapachu, tylko o to, że to jest taki
Dyskretny.
taki intensywny, elegancki zapach. Jezus, ja
Und auch richtig mit Wein. Und mit Wein.
Hello.
Co tam problem z Nie wiem.
Nie jadą na górę.
Ist ja schlecht. Übergib dich bitte nicht.
Czekaj, no tu nie ma zero.
Das mache ich ja nicht.
Jest jeden tylko, tak?
Das geht Knut.
Hier ist die sechs. Also, viel Spaß, Jungs.
Tschüss, Knut.
Może żeby...
Viel Spaß, mein Süßer. Spielt auch ordentlich was ein.
neun Uhr. Wenn, wenn wir nichts voneinander hören, neun Uhr.
Ne?
Ansonsten kriegst du Nachrichten.
Unter acht Runden braucht ihr gar nicht aufhören.
Auf Zuhören. Auf Zuhören. Erweitert den Bedienten zu. Kennt er nicht.
Verbrauchen ohne zu Gebrauch, verbrauchen nicht zu gebrauchen.
Verbrauch nichts gebraucht. Aber das lernt er nie. Matthias, warst du schon öfter hier? Nee, jetzt ist es zu spät. Aber
Dobry.
Dzień dobry. Jeden jest. To jest nasz.
Mhm.
Jaka kolejka w ogóle.
O, tutaj mówiłam o tej części, zobacz, jest taka... Aha, no ale dobra, teraz rozumiem.
No.
Bo tutaj za tymi szybami są jakieś sale po prostu.
No, pewnie tak i dlatego...
Jakieś konferencyjne, czy tam jakieś inne.
No tam jest kupa ludzi teraz, widać.
Tak, tam się coś dzieje, więc...
No.
E... Tylko to się tak prezentuje, wiesz, smutno tutaj. O, tutaj też jest jakieś wejście nieczynne.
Wiem, taki jakby trochę opuszczony, nie?
No tak... No tak jakby trochę tak roboczo jakoś to bardzo tak wygląda.
No, zakładaj, zakładaj.
Moim telefonem nagrywamy, tak? Już się gubię. <laughs> Masz swój? Poważnie pytam, ale mój, właśnie pytam, czy moim nagrywamy.
No to jest mój. Nie, moim. Twój ładowałem do końca.
Mam, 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 dobra, mam.
Zobaczymy, czy rowery jeszcze stoją.
Właśnie.
Dobra, nasz stoi. Przez ten lód spokojnie, zobacz, możemy się podzielić pasem. Piękne. Patrz, jaki piękny wóz.
No, tylko trochę brudny.
Ktoś ma gust.
Z Gdyni.
Naprawdę.
A obok z Gdańska.
<laughs> A jeszcze tu babka przed chwilą pytała.
O Sopot.
Tak. Nie, nie, z Sopotu byli, tak.
Znaczy z Sopotu byli, no. Nie o Sopot pytała.
A my, proszę Państwa, z Królewskiej zaraz przenosimy się na krakowskie Przedmieście. Obecnie deptak. Bardziej. Po lewej stronie pan prezydent Nawrocki urzęduje. I mamy po lewej stronie hotel Bristol, a w prawo kierujemy się, tak, ufundowany przez Paderewskiego, tak w ogóle.
Bristol to też taki klasyk, nie? A my kierujemy się w prawo, w stronę Nowego Światu.
Tak. <clears throat> Miło jest znać te okolice i się nimi, tak, i się nimi cieszyć teraz swobodnie.
Tak, i czuć się tutaj swobodnie. Nie, źle mi się tutaj idzie, kochanie.
Tak?
No.
Dobrze, to już.
No strasznie, strasznie. <clears throat> A Bristol, proszę Państwa, wspomniany jest po lewej stronie.
Europejski.
A po lewej stronie miejsce, gdzie studiowałem. Nie pięć lat, a sześć.
Jak w domu.
Jak w domu. Tutaj jeszcze to były czasy, kiedy jeździłem samochodem po krakowskim Przedmieściu i wjeżdżałem, wjeżdżałem na teren uniwerku. Bez żadnego problemu.
Nie, ty kochanie, nie jeździłeś samochodem po Warszawie. Nie, no są, były takie czasy?
No, ha, ha, ha.
<laughs>
Czekaj, tam chyba będzie przyjemniej, nie? Po tej drugiej stronie.
No, szerzej chyba.
Wyobrażasz sobie, że kiedyś tutaj normalnie się samochodem wjeżdżało i że to był ruch?
Wyobrażam sobie.
Jak dobrze, że oni to zamknęli, nie? Nie no, poważnie mówię.
Znaczy ja wiem, czy dobrze.
Przecież teraz jest przyjemniej. No chciałabyś, żeby tu była taka ulica niedostępna?
Nie, no pamiętam te czasy, że to była normalna ulica rzeczywiście.
No tu jeszcze kiepskiej jakości asfalt był, to tak słabo to wyglądało. A jak się nazywał klub, który był? Tam były dwa. Maska Milowicza i nie tylko Milowicza, z którego go chyba trochę tam wysiudali.
Nie, to tutaj to ja nie znam.
A tam niżej taki ciemny, ciężki, taki niżej, blis, blisko maski, no.
Na kampusie?
Poniżej maski tutaj, w lewo i poniżej maski.
Ja nie wiem, gdzie była maska, szczerze mówiąc. Ja to tylko do Harendy chodziłam.
Harenda, o właśnie, Harenda.
Ale to kawałek jeszcze, to dalej.
O to mi chodziło.
A to nie...
No w dół, w lewo, tak.
No w dół, tak. No ale to do Harendy to ja chodziłam, jak chodziłam do szkoły średniej.
No, a ja na studiach, no. Czyli przychodziłaś do mnie po prostu, zanim, zanim ja tutaj przyjechałem, można powiedzieć.
No ja tu chodziłam tak, zanim przyjechałeś. Stawiam.
Nie możesz iść ze mną cały czas, tylko po swojemu.
<laughs> No, wiem, wiem. Mam takie, taką, mam złą przypadłość.
Masz, dobrze, nie kończ, nie kończ.
To jest jak...
Ty, no rzeczywiście, bo to jest już tutaj, no.
No tak, maska jest, znaczy była po lewej.
Nie wiem, maska to nie znam tego miejsca, nie, nie, nie.
Maską klubu Maska był Milowicz.
Maską klubu, maskę tylko twarzą, tak?
Tak. A tutaj Kopernik.
Nie masz wrażenia, że kobiety i mężczyźni y, nieraz ubierają się dość podobnie, także z tyłu to ciężko rozpoznać, czy kobieta, czy mężczyzna?
Masz na myśli, no to co idzie przed nami, tak. Ten zestaw, tak.
Ale zauważyłeś, to już kilka razy o tym rozmawialiśmy nawet, nie? Że no tak jest.
Tak. Ty, a wiesz, że to może być scenografia do tego filmu Lalka? Z, z Markiem Kondratem?
No, może być. Rzeczywiście.
O.
O, o.
Papież mówił, a tam po maturze chodziliśmy na kremówki, a ja mówię, że tam normalnie po zajęciach chodziliśmy na obiad do O P Z Z-u, bo tam było najtaniej.
Ja w tych rejonach na obiad to jeździłam, wiesz, do Pruszkowa.
Wiem, do... Wiem, słoików dolny.
<laughs> Ojejku.
Znam temat.
Ale to z każdej imprezy odbierał mnie tata. E, z, te, <laughs> mój tata.
Czyj tata? Nie, no dobra, dobra.
<laughs>
Wyprzedzamy lewym?
E, mój albo Aśki.
Albo Aśki, dobrze. Aśka, jak oglądasz, to pozdrawiamy.
Oni <laughs> wymieniali. Albo jeden, albo drugi jeździł.
No wymieniali to tutaj się...
Z dowozami, bo jechałyśmy zawsze w ten sam, w tym samym kierunku.
Ryzykowne słowo. No wiem, wiem. A już przed nami, proszę Państwa, Nowy Świat. Ale wcześniej przecinamy ulicę Świętokrzyską.
Przecież idę z tobą.
No chwilowo widzę, że tak. O, o tam właśnie żarłem te obiady w O P Z Z-cie, tam.
Nie znaliśmy się jeszcze wtedy. <laughs>
No osobiście nie.
No nie.
A jak już się poznaliśmy, to randkowaliśmy w Sopocie bardziej niż tutaj, nie?
Mhm. Wiesz już, co powinno twoją uwagę zwrócić po drugiej stronie?
Nie.
No i musisz zawsze skanować.
No, ja w ogóle tego nie robię, jak jestem z tobą.
Rób zawsze.
<coughs> A jeszcze szczególnie, e, jeszcze dodatkowo mnie to <coughs> oczy.
Wiem. Wiem. I patrz nisko, patrz im na ręce.
Wiem, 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 wiem. No i dalej. Ale nieraz sobie myślę, że to takie jest, wiesz, to takie, jak to powiedzieć?
Co? Na wyrost?
Nie, nie na wyrost, nic nie jest na, wyro- na wyrost, tylko że to takie może być, jakby tak się dobrze, jakby, jakbyś znał tego człowieka i wiedział, że to jest dobry człowiek, to mógłbyś pomyśleć, Boże, że to jest takie, wiem, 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 Paweł, tylko po prostu myśleć o sobie, oczywiście, bo to do tego się sprowadza, nie?
Ale znowu, Basiula, wkraczasz tak. Nie w tą stronę. Musisz przymknąć oko w drugą stronę. Tak. Kto ma potrzebę przymykać oko w drugą stronę, niech sobie przymyka, ale on będzie ofiarą i tyle.
Wiem. Masz rację, mam, masz rację. Wszędzie full. Po piecku nawet.
Oni wszyscy czekają w kolejce, żeby tam, no.
Tak, to jest tylko zapiecek. Co?
Tu jest La Cantina.
To też jest kolejka.
Aha, dobra, to już mi się nie chce. Okej.
Bo to jeszcze może być tak, wiesz, że teraz się przewali ta największa fala i to jest teraz ta, ta godzina właśnie.
Mhm. Tak, i oni już wracają do domu, tak.
I tak tej dwudziestej pierwszej powiedzmy to się zrobi tak trochę może spokojniej.
A wyjadacze zostają teraz. No, jak ładnie zapachniało.
Nie, to mam coś chyba z tym. Mam jakiś serial. Nie wiem, czy nie to katarem.
Ostatni raz na Nowym Świecie,
No.
tak spokojnie, bez dzieci i tak dalej, to, to ja byłem z dziesięć lat temu i nawet wiem kiedy i wiem z kim.
To nie pamiętasz, kiedy byłeś. No z kim, z kim?
No, akurat to są takie osoby, których tutaj nie mogę wymienić, ale no ale tak, które znasz, które znasz bardzo dobrze, tak.
dziesięć lat temu. To nie byłam ja?
Z którymi nawet do liceum chyba chodziłaś, albo, albo na studniówce byłaś, albo coś.
Kurde. dziesięć lat temu?
No to dobra, więcej, więcej. Dobra, gdzie jest ta pijana?
No chyba na, na tym, na Nowym Świecie, no to jeszcze kawałek, nie? A Bartek w końcu zszedł do tej piwnicy, czy nie?
Wow, nie wiem, <laughs> Bartek, pozdrawiam. No tam wygląda, patrz. Jakby pijana wiśnia. Po prawej.
<laughs> Jeśli, jeśli trzeba przeczytać...
Oczywiście.
I tam jest ta kolejka taka długa?
No jeśli to jest kolejka do tego, to w tej to stajemy.
Jak najszybciej. Nie, naprawdę?
Polskie pierogi, gościniec. Tu też kolejka?
A tak, to też widziałam właśnie, ale nie, no nie, nie, nie.
No nie, to... To chyba nie. Ej, wszędzie jest taka kolejka, dobra.
No ale to się nie ma co dziwić, to spodziewaliśmy się tego i, i luz.
No okej, no luz, no. Wiadomo.
I w ogóle powiem ci, że mam tak luźny stosunek do tego, że...
Tak, ale już oczywiście. Poczekaj, kochanie.
Ach, no oczywiście.
Dobra, Jelcze mam.
Sikorkę masz?
Tego Nomada ma Robert. Robert S. Wiesz o tym? Proponował mi go ostatnio.
Robert S?
No ten Chevrolet.
Aha, tak. Aha, dobra. W sensie jeden do jeden, tak?
Od Roberta mamy, mieliśmy sporo samochodów, tak.
Czy... Czy...
Jeden do jeden, tak, oczywiście. Ale to jest cena mieszkania w Przysusze. Chodź. Dobra, to jest pijana wiśnia. I ja tutaj kończę to wideo, proszę Państwa. To jest dobra okazja, żeby kończyć to wideo. Uszanowanie.